Klow, ty streamujesz?
Skąd on wie? Skąd on wie, że ja streamuję? Nie przywitałam się nawet.
Trashmousey! Trashmousey, what the hell?
Ja pierdzielę, ty! Ale skąd ty to wiedziałeś? Nawet się nie odezwałam.
What the hell?
Co?
Ale nawet się nie odezwałam.
Odezwałaś się.
Co się stało?
Odezwałaś się, info było.
Kiedy? A, bo powiedziałam... Dobra, okej.
Ja pierdolę, ja na TikToku widziałem, nie?
A, to witam, witam, bardzo mi miło.
Trzeba grać.
Co tam?
Dobrze.
Wszystko okej?
Tak.
Ona się stresuje.
Right here.
<laughs> Jaka słodka!
Here, right here.
Riot Gun Buddy, co jest?
Boże, Riot Gamba. Niesamowite.
Buddy, Riot Gun Buddy.
Ja pierdolę, many, co się dzieje?
Show me where to go.
Ale przynajmniej enemy się nie dowie, bo beznadziejny skin. To nikt nie podniesie.
Wymiana myśli.
Kurwa, stresuje się, pierdolę to.
O, dwójka, dwójka.
Tylko 300 osób was ogląda.
Nie ma.
Sorry, ona jest popularna.
Nie no, spokojnie, spokojnie, no
Ej, to ja ci...
300 osób.
Dobra, to ja się nie odzywam.
grajcie jakby nic to nie było.
Ej, ogólnie to ja się stresuję, bo 300 osób ogląda. Mogę coś zrobić na fejmu?
Wyluzujcie.